Z handlem miałem do czynienia zawsze. Miałem 12 lat, to już czymś handlowałem, coś sprzedawałem. Myśmy śliwki zbierali wtedy. I sprzedawali ludziom na kompot. No, handel mam chyba we krwi. To wiem, że to jest coś, co lubię. Lubię kontakt z ludźmi. Kiedy byłem za granicą, widziałem, jak działają marketplace'y, jak działa sprzedaż online i stwierdziłem, że no, to jest to, co byśmy chcieli robić. Online jest podstawą naszego biznesu. Większość towaru sprzedajemy online. Jeśli nawet sprzedajemy hurtowo, to w większości też online. Nasza przygoda z Allegro rozpoczęła się w 2008 roku. Allegro to dla nas kluczowy marketplace, największy w Polsce i w zasadzie jedyny bezkonkurencyjny. Według mnie w sprzedaży najważniejsza jest obsługa klienta. Jeśli klient jest zadowolony, to on do nas wróci. Kiedyś Richard Branson, prezes Virgin Group, powiedział, że jak będziesz traktował swoich pracowników, tak oni potraktują twoich klientów. Ja się trzymam tej zasady i dobrze na tym wychodzę. Ja mam najlepszy skład na świecie w tym momencie. Mój zespół jest najlepszy. Oni są po prostu no, super. Ja ich traktuję jak dzieci. <laughs>
W tym miejscu lubię najbardziej to, że czujemy się tu wszyscy jak w domu. Jak jedna wielka rodzina.
My się bardzo cieszymy, że dostaliśmy takie wyróżnienie, że jesteśmy w gronie, elitarnym gronie super sprzedawców. Jest to dla nas wyróżnienie, my zawsze chcemy być najlepsi, pracowaliśmy nad tym ciężko i zostaliśmy docenieni. To jest dla nas miłe.
Wyróżnia nas dbałość o klienta, to, że chcemy jak najszybciej dostarczyć im paczki i jeżeli jest jakiś problem, szybko ich o tym informujemy.
Nazywam się Dariusz Kozubek, prowadzę sprzedaż na portalu Allegro za pośrednictwem swojego konta DarcetX.